Szczęść Boże. Bardzo się cieszymy, że możemy kolejny raz być tutaj razem z rodziną Radia Maryja. Bardzo dziękujemy za te piętnaście miesięcy razem z nami wsparcia i modlitwy. Prosimy o więcej. Przyjechaliśmy tutaj szukać jeszcze silniejszej wiary, jeszcze więcej cierpliwości, jeszcze więcej wyrozumiałości, chociaż rzeczywistość, która nas otacza, jest dla nas coraz trudniejsza do zrozumienia. Chciałabym w tym miejscu bardzo podziękować ojcu dyrektorowi i wszystkim skupionym wokół Radia Maryja i Telewizji Trwam za tą działalność, którą dla polskiego społeczeństwa, ale też dla nas i dla prawdy wykonuje. Ta sytuacja od piętnastu miesięcy różni się zasadniczo choćby w taki sposób, że kiedyś wolno jeszcze było mówić o tym, co stało się pod Smoleńskiem. Dzisiaj w zasadzie należy przyjąć tą prawdę objawioną parę minut po katastrofie, iż to winni piloci doprowadzili do tego, że nie żyje dziewięćdziesiąt sześć osób. Dzisiaj w Polsce w większości środków masowego przekazu my nie mamy większych problemów. Nie mamy problemów z bezrobociem, nie mamy problemów z drożyzną, z koleją, z drogami. My mamy w zasadzie jeden problem. To jest taka jedna partia opozycyjna, która w zasadzie jest przedstawiana we wszystkich prawie środkach masowego przekazu jako problem. Partia jako całość, wszyscy politycy z osobna, każdy razem. I poza tym nie mamy innych, trudniejszych tematów. Nie ma Smoleńska, nie ma wielu, wielu innych ważnych rzeczy. Tym bardziej ojca dyrektor, ojcze dyrektorze, bardzo dziękujemy za to, że jest taki środek komunikacji, w którym można usłyszeć o faktach, w którym można usłyszeć o obiektywnie otaczającej nas rzeczywistości, w którym można powiedzieć prawdę. I cieszymy się bardzo, że w coraz większej ilości polskich domów słychać taki głos. Ja już nie mogę oglądać tego, co jest w telewizji. Ja już mogę słuchać i oglądać tylko telewizję Trwam i słuchać Radia Maryja. Bardzo dziękujemy i bardzo prosimy o więcej. Prosimy o wsparcie duchowe, prosimy rodziny Radia Maryja o modlitwę i wierzymy w to, że może nie będzie trzeba aż siedemdziesiąt lat czekać naprawdę. Szczęść Boże!